Siema, z tej strony Tobis. Witam was w kolejnym odcinku Spintires. A więc tak, w dzisiejszym odcinku uszykujemy się do przewozu drewna. Będziemy brać te drewno z tego składu. I tak, mam już uszykowane na naczepę furgonową, ale nie ma nic w zbiorniku paliwa. A więc musimy się udać do tego punktu. I jak starczy czasu, wezmę tego typ B, bo po tej części mapy już raczej nie będziemy jeździć. Ten typ B i przewieziemy go do tego warsztatu, albo do tego. Yy, tutaj, o. Przewieziemy. Nie, nie będę się teleportował, bo to dla mnie nie ma sensu. Dobra. No to jedziemy. Muszę tutaj wycofać. Pięknie, ładnie. Dawaj! Wow, spokojnie. Ale dyfer ty załącz. Dobra. A nie, zaz- nie zaznaczyłem sobie na mapie. Dobra tam. Ja nie trafię. Ale z naczepą jest ciężko jechać. Dawaj. No dobrze skręcę. Teraz wyłącz mi dyfer, bo tutaj nie jest mi potrzebny w ogóle. Teraz tutaj muszę skręcić. I pamiętajcie, że możecie wpisać w komentarze, jaką konfigurację mam przewozić drewno. Czyli ten. Długie po sześć punktów. I w sumie potem zostaje mi tylko dwójka. Same dwójki. Albo same czwórki. Dwójka to jest po prostu na jedną... Yy, jak to powiedzieć? Na tą pakę jedną. A ja też zrobię tak, że po prostu zrobię podwójne dwójki, czyli, czyli po prostu będę jeszcze przyczepę do tego miał. No i... No i ten, ten... Nadwozie z żurawiem. I ta przyczepka ta dziwna, co, co w poprzednich patchach potrafię wywalać. Trzeba... Hmm. Mam dyfer załączony, a myślę, dlaczego nie jedzie. A. Teraz mamy jeszcze kawałek. Też kawałek. Może tu jest kawałek. Na przykład tutaj, to ile jest? No sto dziewięćdziesiąt osiem metrów w linii prostej. A może być na przykład dwieście pięćdziesiąt metrów, yy, no... Ja, ja, jadąc po drodze. Na przykład czy to Spintires, to nie jest tak szybko. To nie jest autostrada. Chociaż dla nich to może jest autostrada nawet. Dla Rosjan.
Dobra tam, jadę po paliwo, to przecież mogę wszystkiego użyć. Przy okazji się zatankuję. Yy, o, dobra, tu już, tu już jest ten skręt, który, którego w poprzednim odcinku ja przegapiłem. Możliwe. Aha, je, jeśli nie napiszecie nic, yy, jak, jaką konfigurację mam wziąć, no to sam sobie wybiorę. Ja wiem, jak to jest i ten. Że niektórym nie chce się pisać, bo... Bo tam inni napiszą. Ja to rozumiem. No, sam sobie wybiorę i tyle. Co ja się będę. Tylko chciałem wam pokazać to, co wyście chcieli by widzieć. Ale jak wam to jest obojętne, no to dobra. A więc tak. Zatankowano i proszę dziewięćset litrów mi tutaj. Okej. I teraz trzeba wrócić. Tutaj nie będę raczej z nim zawracał. I tak, muszę dojechać dokładnie do tego miejsca. Tutaj. Dobra, zaznaczę sobie tutaj. Panie. Jaka to jest moc. Dalej. Dobra. O, nieźle. Ale ja chyba to jeszcze zrobię inaczej. Bo ten akurat będzie im potrzebny. Ten Ural. Chyba go przyczepię do Kamaza. A z tego co pamiętam, Kamaz tylko się nadawał na yy, drogi. No bo nie miał... Yy, nie ma chyba ani terenowych opon, ani nie ma napędu na przód. No, chyba tak. Dobra, to tak zrobię. No. Wszystko wiem. Wszystko wiem. Wow, co to było? Wydawało mi się, że chyba uszkodzenia jakie wziąłem. No oczywiście pewnie mi się wydawało, jak zwykle. Dalej.
Nie, to jeszcze inaczej zrobię. Jak tak mam zrobić, to nie tutaj, tylko do warsztatu tutaj. Zaparkuję ładnie naczepę, podjadę tutaj do warsztatu nim. Wezmę tego typce. Przy, przyjadę do warsztatu. Zamontuję siodło. Tutaj z powrotem po tą naczepę. I do składu drewna. Okej, wszystko wiem. Teraz tylko to wykonać. Ej, no co jest? Czemu nie jedziesz, panie? Panie mój najdroższy. Znaczy Uralu mój najdroższy. O kurczę. Ale po co te nerwy? Spokojnie, no. Spokojnie. Dobra, już dojeżdżamy do ulicy. No tutaj był tylko mały kawałeczek. Wow. Ej, no ale spokojnie. Dobra. Już mogę wyłączyć. Tak. I tak. I go. Wow. Dobra, to teraz muszę tak... O, tutaj postawię. Stop. W Polsce powinno się jeszcze trójkąt ostrzegawczy, ale to jest Rosja. A tutaj zresztą prawie nikt nie jeździ. Więc tak. V. Przyczepa kempingowa. Nie mam pojęcia, dlaczego to się nazywa przyczepa kempingowa. Nie wiem, może, może te nóżki jakoś się tak nazywają. I odłóż naczepę. Dobra. Teraz tak. Podjeżdżam tutaj. Do kart dyferencjału. No też możecie pisać w komentarzach, jaką mapka może być następna. No chyba jeszcze wypuszczę jeden albo dwa odcinki jeszcze i... I koniec. Znaczy no koniec tej mapy. No. Możecie pisać. No jak nie, jak nie napiszecie nic, no to sam sobie wybiorę. Jak zwykle. Kurczę, myślałem, że to mi się pojawiło z powrotem. Nie, dobra. Eee, siodło zdemontuj.
Koło zapasowe też mogę zdemontować. I teraz tak. Bo jakby on nie podjechał, to ja potrzebuję trochę ciężkości na koła. Więc potrzebuję nadwozie furgonowe. Dobra. To mamy. Stop. Nie, stop. I teraz chwila. Jeszcze raz gasić silnik, co nie? Co ta? Dobra. Za dużo razy mówię dobra. Dobra. Ogarnij się. Dobra, idziemy tym. No, nie ma napędu na, na wszystkie koła, no, tylko na tył. Dawaj. Albo czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Ja mogę to jeszcze inaczej zrobić. Bo to może mi się jeszcze przydać. Ale ten już niekoniecznie. Co on będzie tak bezczynnie stał? No właśnie. To inaczej, inaczej, inaczej. Tego. Hmm. Co z tym teraz robić? Hmm, hmm, hmm. Bo ten mi jest tak trochę teraz zbędny. To ja go na przykład tutaj odstawię. Na tych kamieniach. No już nie wyjadę oczywiście. Dobra. Tu możesz sobie stać. Już ty będzie zbędny. Bierzemy tylko typ B. Włączamy ręczny, załączamy dyferencjał. Wow. Dobra. No, bo tak będzie lepiej, bo ten, ten, ten mi nie będzie zbędny, bo... Nie, ten mi będzie zbędny, bo on jest... No po prostu nie nadaje się na teren w ogóle, on jest, bo jest. A tamten, no trochę nim ujadę. A ten w sumie będzie tylko na ulicy. Nie potrzebuję jakichś specjalistycznych sprzętów. A i tak mu założę ten... Yy, jak, jak to się mówi? Yy, kurczę, zapomniałem. Łańcuchy na koła, o! I tak mu zamontuję, bo... No, w, w razie W. Jakby coś się stanęło, to się ten. Teraz pytanie, czy ja tutaj podjadę? A. Jak tak wolno będzie się posuwać, to już zaraz po tego Urala jadę. I zrobimy to na spółę. Chyba tak zrobię.
A nie, dobra. Póki co daje radę, ale pod górkę może być ciężko. No dawaj. Dawaj. To nie jest gaz. To jest ził, o. Dawaj zi zile, ziłu. Czy jakoś tak. Wow. Spokojnie. No. No nie, że nie podjedziesz. To jest prawie utwardzona droga. Prawie. Dlaczego zawsze, gdy nagrywam odcinek, to chce mi się bekać? Oczywiście tego nie zrobię, bo jestem kulturalnym człowiekiem. Kultura przede wszystkim. No! Ej, no weź. Takie sobie kolejny teraz tutaj porobię. No dobra, ale przynajmniej podjechał. I to w własnych siłach. Dobra, co my tutaj mamy? Coś zmienili? Coś dodali? O, na przykład mogę sobie przyczepkę do... Aha! To przyczepka jest też jest tutaj. To o to chodzi. Dobra. Skrzyniowa... Czekaj, to może tak. To zdemontować. O! Koła z łańcuchami. Oczywiście. I teraz tak. Narzędzie... Nadwozie furgo... To jest furgonowy, mogę tutaj... Liczba punktów warsztatu. O panie! Chwila, bo ja teraz tutaj ogarniam, bo dawno tym ziłem nie jeździłem. Nadwozie furgonowy zamontuj. A, bo tu jest i bug, i to. Ale nie, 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 mam naczepę. Mam naczepę, to naczepa. Skrzyniowe, koszyk, furgonowa, gereszka, przyczepa skrzyniowa. Siodło. Dobra. Jedziemy. A, to już tak jest. Ja myślałem, że, że ten, że już zbiłem tutaj lampę. Już chciałem pokazać palcem, ale się powstrzymałem. A patrzę, zero uszkodzeń i ten. No to... To już jest w modelu tak zrobione. Dalej. No jest dyfer włączony, to spokojnie. No nie godność, że zaraz będę musiał się przyciągać na hakach. O kurczę. Proszę bardzo. No teraz to idzie.
Hmm. I koniec. A nie, cicho, cicho. Nie, ja, ja to zrobię po swojemu. Czyli tak. Dajmy dotąd. O, i jedzie. A. Widzicie? Tak, taki prosty myk. Nie, niewiele ludzi o tym wie. Że można tutaj postawić. I widzicie? Tutaj jest takie coś. Jak zmieniam, to widzicie, się podświetla. To jest na przykład powoli. To jest szybciej, a to jest najszybciej. Łe, bo jeszcze się ustawiłem. Tak samo jest wstecznym. Też tak jest. Ale już nie z jedynką plus. Z jedynką plus to po prostu wbijasz i tyle. No. Wbijasz i tyle. Ja sobie pojadę na automatycznej. Z tego co ja wiem, to chyba tutaj nie ma automatycznej. Stop! Dołącz naczepa. O, nawet się dużo nie przesunęła. Ładnie, żem podjechał. Dobra. Przyczepa kempingowa. Ręczny wyłączony. Dyfer mogę wyłączyć. I teraz tak. Musimy się udać w to miejsce. Dalej. Chyba zrobię dłuższy odcinek. Jednak ten spintires jest nieprzewidywalny. Myślałem, że to wszystko ładnie załatwi w parę minut, a tu kurczę, już jest... Już prawie siedemnaście minut się tym męczę. Dobra, dobra. A więc tak, tu jest ten zjazd. Ten zjazd ja nie chcę się pakować. To zrobię tak. Chwila, chwila. Sprawdzę tylko zasięg, znaczy cysterny. Zasięg jest taki. Dobra, wszystko wiem. Muszę się w te kamienie władować. Dyfer! Żeby tylko mi przeszkadzało. Dobra. I tutaj spocznie. Tutaj spocznie nasz ten. Będziemy się tylko do... Załączyłem przyczepę kempingową, w razie co. Wyłącz silnik. I tutaj będzie stał i tylko będę do niego przychodzić, żeby albo naprawić, albo zatankować. No, dobra. Okej. Teraz się przenosimy do tego B sześćdziesiąt sześć. I on będzie taki, takim pojazdem pierwszej pomocy. E, zaś cofanie z tą przyczepką. Dobra, mam automat. No co? No. Proszę mnie to jechać. Taki pojazd pierwszej pomocy.
I teraz się zastanawiam, czy, czy zostawić tutaj tą przyczepkę. Chyba tak zrobię, że zostawię tutaj tą przyczepkę. Bo... Albo... Wiecie co? Zrobimy hardcora. Pojedziemy z tą przyczepką. Nie zostawimy jej i nie załączymy w innym warsztacie. Wiem, że tak można, ale... To jest hard... To jest spintires, to jest hardcore. Ile mam w baku? sto sześćdziesiąt, dobra. Tutaj mogę marnować paliwo, bo mam po drodze... Ee, garaż. Który ostatni raz chyba będziecie widzieć go na oczy. Przynajmniej w... na tej mapie jak grom. Dobra. Tak więc sobie jodymy. Pięknie, ładnie, zachód słońca, piękny. Yy, wow! Zrobiło Q. A, to był ten dyfer. Czasami człowiek robi wszystko automatycznie, a się nie zastanawia, co robi Q. Tobis dwa tysiące szesnaście. Co ja właściwie powiedziałem? Nie, do, dobry tekst, dobry. Człowiek się nie zastanawia nad małymi rzeczami. Na przykład, co robi Q. No, ne, never mind. O, już za, zapadła już noc. dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. Dobra, widzę warsztat. Widzę warsztat! Światełko! Jej! To, a to jest dopiero pierwszy etap naszej podróży. Znaczy mojej, bo wy tylko patrzycie. Uuu, a to co? A, koło zapasowe. A, dobra, tak. No. Jakbyście pytali się, dlaczego nie jadę bez świateł, to dlatego, że jak włączę światła, to nie widzę nic naokoło. Ale chyba to już kiedyś mówiłem, zobaczcie. Włączone światła? Wyłączone. Włączone? Wyłączone. To jest chore. To jest moim zdaniem chore. O Boże, i tutaj będzie to błocko. Nie. Dobra, jakoś tam przejadę. O, widzę, że tutaj bez A W D daleko nie zajadę. Dobra.
To błoto po raz ostatni będę pokonywał. Przynajmniej jak gram teraz na tej mapie. Chyba że co, coś mnie najdzie. Dalej. Ej, no proszę. Proszę pana. Proszę mi tu jechać. Dobra, tak więc sobie tutaj jadymy. Pięknie, ładnie. Po raz kolejny to powtarzam. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale jadymy. Dobra. Na szczęście bez kłopotów z tego błota wyjechaliśmy. Znaczy ja wyjechałem. Dobra, wyjechaliśmy. Dobigowaliście mnie, to wyjechaliśmy. Dobra, chyba już. Dobra. Kurczę. A w sumie mogą być kolejny, bo ja, ja już tutaj nigdy chyba na tym save'ie. O! Na tym save'ie mam. Na tym save'ie nie, nie zobaczycie ani tego warsztatu, zanim się koło przepali. Zaraz guma pęknie. A czy ja mam zapasową? Mam tutaj schowaną w przyczepce. Kurczę. O, jest. Mam grzybki świecą napromieniowane. To są grzybki? Nie, to są kwiaty. Oj, czemu stanąłem? Mi tylko zaraz pęknie. Znaczy pęknie, no. Przegrzeje się i pęknie. No, czyli pęknie. Boże, jakie ja mam rozkminy. Ne- never mind. No jak cztery, jak cztery na cztery dostaję to kopa, to kurczę. Dali. Najgorsza będzie ta rzeka. To jest rzeka? Strumyczek? Nie wiem. Ale to jest rwący strumyczek. Jak go przeje przejedziemy, no to... No to go przejedziemy. Już będzie z górki, bo tam potem będzie asfalt. No, wszystko pięknie, ładnie.
Dawaj. Na, peł na pełnym rozpędzie. Już uszkodzenia nie jest. Jedź! Jedź! Jedzie, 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 jedzie! Wynurza się, przyczepki prawej nie ma, cała pod wodą, ale proszę państwa. Wyjeżdża, wyjeżdża, wyjeżdża i wyjechał, dobra. Tą część podróży mam już za sobą. Proszę bardzo. Yy... Teraz gdzie tu skręcić? Aha, już wiem, już wiem. Ale uświniony ten. W ogóle co to jest za marka? Nie wiem. Ja się, ja się znam na rosyjskich pojazdach świnia gwiazdach, ale niektóre kojarzę. Urala kojarzę, Maza kojarzę, Ziła kojarzę, Kamaza kojarzę, ale tego nie kojarzę. Dobrze, skręcam do... Wow, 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 wow. Kamienie śmierci, dobra. A, blo bo blokada jest always. A tędy chyba już nie będę jeździł. Dobra, to tutaj, to tutaj go postawię. Yy, będę musiał jeszcze wizytówkę do filmu sobie ładną zrobić. Gdzie by to sobie zrobić taką wizytóweczkę? Ona... Chociaż czekajcie, czekajcie. Tak. Światełka. Mm, ze światełkami to nie będzie nic widać. A, trąbie, dobra. O, tak, tak se zrobię. Piękna wizytóweczka, będzie trochę ciemno, ale... Kij. Włączyłem sobie ustawienie, że jak wcisnę F dwanaście, to mi znika chód. O! Przez chwilę, przez chwilę mogliście to widzieć. Dobra. Tak więc co, mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Na razie.